Cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku naszego Daily. Zbliżamy się już powoli ku końcowi, chyba. Chociaż nie, 20 jeszcze nie przebiliśmy, więc jeszcze troszkę. Wybaczcie za mój głos, jestem trochę chory. Ale no co, dzisiaj za mną stoi pewien NPC i jest to NPC od karnetu. I tak, dzisiejszym pluginem będzie karnet bojowy. Jest to, mi się wydaje, że zajebisty plugin, fajne urozmaicenie na serwery stricte pod PvP, bo nasz karnet działa trochę na zasadzie PvP. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. No ale co, standardowo, jeśli chcecie pobrać plugin za darmo, no to właśnie wlatują wymagania na ekran, które musicie spełnić. A jeśli wam się nie chce czekać, no to wiadomo, gdzie możecie go pobrać, na strefie premium na Discordzie 77CODE, do którego link znajduje się w opisie. Także ja nie przedłużam i lecimy do prezentacji.
Jeżeli szukasz taniego i niezawodnego hostingu, to BlazeHost jest idealnym wyborem. Oferujemy hosting botów Discord, hosting serwerów Minecraft w bardzo niskich cenach, pełną ochronę anti-DDoS. Nasze serwery znajdują się w Polsce, dzięki czemu masz niskie opóźnienia i świetną jakość połączenia. Wejdź na BlazeHost i wybierz pakiet, który najlepiej spełni Twoje potrzeby.
A więc znajdujemy się już na serwerze przed naszym karnetem. I komendy, jakie mam do dyspozycji jako administrator, to jest admin karnet i mamy poprawne użycie komend admin karnet give, set, reset, reload. Zaraz wszystko wytłumaczę, oczywiście reload też sobie ładnie działa. Reset i tak dalej zaraz pokażę, ale mamy oczywiście pomoc, która nie jest tutaj wpisana, ale oczywiście pomoc występuje i mamy tutaj wszystko ładnie rozpisane. Kolorystyka tej pomocy się trochę zmieni, żeby była jeszcze bardziej czytelna, ale no tak to wygląda. Także mamy tak, admin karnet pokazuje GUI pomocy. Admin karnet give. Tutaj mamy możliwość nadania. Możemy nadać sobie voucher na karnet premium, bo karnet darmowy oczywiście jest za darmo. Albo możemy nadać sobie voucher, albo od razu na konto, czyli na przykład jeśli macie w jakimś pluginie, chcecie sobie ustawić, od razu można nadać na konto, czyli nie jako itemek, tylko od razu przypisujecie graczowi ten karnet premium. No i macie tutaj w zależności, zaraz sam wam zaprezentuję admin karnet give, Szymon 3K. No i ja tutaj ustawię item, żeby wam pokazać, jak działa ten voucher, ale gdybym wpisał zamiast item account, no to wiadomo, nadałoby mi od razu na konto. I w taki sposób prezentuje się ten voucher, oczywiście możecie go sobie ustawić, zaraz też pokażę jak. Mamy tu później admin karnet set i możemy właśnie setować voucher, czyli ustalamy sobie wygląd tego voucheru, trzymamy go w łapce i dajemy sobie właśnie admin karnet set voucher, a jeśli nie chcecie vouchera, no to trzymacie itemek i wtedy dajecie na przykład admin karnet set free lub premium i wtedy dajecie który level i wartość i wtedy ustawia wam po prostu nagrody do karnetu, gdyż te nagrody do karnetu ustalamy sobie po prostu z łapki. To też za chwilę pokażę. Mamy admin karnet reset, czyli możecie resetować poszczególnemu graczowi albo free, albo premium, albo wszystko na raz.
Oraz albo poszczególnemu graczowi, albo wszystkim graczom naraz. Oraz mamy admin karnet reload, który już pokazałem. I admin karnet tutaj czyści wam wszystkie nagrody i z free, i z free premium. Także pokażę wam, jak teraz wygląda ten karnet. Prezentuje się on w następujący sposób. Mamy takie GUI. Mamy możliwość stron dodawania. Oczywiście tutaj dodałem tylko do 8 poziomu, ale jak będziecie dodawali tam do 30 czy tam 40, strony wam się kolejne będą oczywiście dodawać. Mamy tutaj informację o konto, czyli wasze konto, aktualny wasz poziom, następny poziom za ile. Mamy informację, że poniższe rangi zdobywają więcej poziomów, czyli po prostu im lepsza ranga możecie sobie ustawić, tym więcej tego poziomu wam nadaje. Oraz mamy informację, że punkty są przyznawane za zabójstwa. Być może w przyszłości to rozbudujemy i będzie oczywiście update do pobrania. Tutaj mamy karnet darmowy i to jest pasek, który odpowiada za karnet darmowy i mamy tutaj informację o tym, że ten karnet jest darmowy, że ma go każdy, mamy tutaj informację o progresie, no takie podstawowe informacje. No i możemy sobie tutaj, widzicie, odebrać pierwszy poziom, gdyż mam go wbitego i cyk, odebrałem sobie właśnie. Wyjdę sobie, wejdę i nagroda została odebrana. Tutaj tego poziomu drugiego jeszcze nie wbiłem, węgiel mi wpadł do ekwipunku. Karnetu premium nie mam, dlatego nie mogę go odebrać, ale gdybym miał, to też bym mógł odebrać pierwszy poziom, a tutaj mamy informację, że to jest karnet premium, o tym, czy go posiadamy, czy go nie posiadamy i informację, że możemy go zakupić na stronie. Właśnie możecie sobie go wrzucić do item shopu, ponieważ jest ta komenda, która bezpośrednio nadaje nie voucher, a nadaje po prostu karnet na nick. I tutaj mamy taką świeczkę tylko wyglądową, no i są te strony, które już pokazywałem, także użyjmy teraz karnetu premium. Prezentuje się on w taki sposób. Mamy informację, że karnet premium został nadany pomyślnie. I jak już teraz widzicie, zmieniło się posiadanie karnetu na tak. Jak widzicie, mam już dostęp do tej pierwszej nagrody i mogę sobie ją odebrać w taki oto sposób. Używając poprzez komendy tej, której pokazywałem, trzymacie po prostu itemek w łapce, wpisujecie sobie admin karnet set free, level na którym poziomie i wartość i tak naprawdę dodaję wam tutaj kolejne, kolejne, kolejne levele i poziomy. Także przejdźmy może do konfiguracji tego pluginu. A więc znajdujemy się w konfiguracji, mamy tutaj trzy podstawowe pliki, właściwie ten nie jest konfigurowalny, konfigurowalne są tylko dwa. No i od góry lecąc mamy tutaj oczywiście punkty maksymalne, do jakiej możemy, mamy te punkty, czyli w przypadku danej rangi możecie sobie tutaj dodawać, po ile zdobywają. Macie takie podstawowe message. Macie również, możecie edytować wygląd GUI, czyli też szkiełka. Co my tu jeszcze mamy? Konfig będzie się trochę różnił względem finalnego efektu, bo dalej pracujemy trochę nad pluginem i poprawiamy jego wygląd, także to, co widzicie tutaj, niekoniecznie będzie tak w wersji finalnej. Mamy tutaj te info o free info i premium info, czyli te strzały możecie sobie edytować oczywiście i mamy tą książkę, też możecie ją edytować.
To zakładka po prostu konto. Tutaj mamy pełne message i również możecie sobie edytować wszystko ładnie. To jest ten cały help, który również możecie sobie edytować. A tutaj mamy informację o graczach, którzy mają aktywne premium. Ja jestem tylko sam na serwerze, więc jestem tylko ja, ale wiadomo, jak tu będzie więcej graczy, to będzie więcej tych informacji. Jeśli chodzi o konflikt, no to oni są dość prosty. Myślę, że każdy sobie tutaj poradzi. Itemki nadaje się z łapki, więc jest to naprawdę bardzo fajnie uproszczony plugin. Także możemy przejść do podsumowania, myślę. Także jeśli plugin Wam się spodobał, a mam nadzieję, że się spodobał, to zachęcam oczywiście do wbijania naszego Discorda, do pobierania pluginu, do spełnienia wymagań, bo to jest oczywiście, że tak powiem, wymagane, jeśli chcecie mieć ten plugin za darmo. No i co, nie będę Wam zajmował więcej czasu. Cześć i czołem, widzimy się jutro.